Ocenili reformę Czarnka. Zdecydowana większość sondaż. Reformy Przemysława Czarnka zmieniają szkołę na gorsze. Ponad połowa osób biorących udział w sondażu S W Research dla R P kropka P L jest zdania, że reformy ministra edukacji i nauki Przemysława Czarnka zmieniają szkołę na gorsze. Zmiany wprowadzane przez szefa M E I N podobają się trzynaście przecinek dwa procent badanych, z kolei szesnaście przecinek sześć procent ma do nich neutralny stosunek. Uczestników sondażu S W Research dla R P kropka P L, opublikowanego w niedzielę, zapytano jak, ich zdaniem, zmienia się polska szkoła pod rządami ministra edukacji i nauki Przemysława Czarnka. pięćdziesiąt siedem procent respondentów uznało, że zmienia się ona na gorsze. Zdaniem trzynaście przecinek dwa procent ankietowanych minister Czarnek zmienia szkołę na lepsze. szesnaście przecinek sześć procent badanych uważa, że Czarnek nie zmienia szkoły ani na lepsze, ani na gorsze. trzynaście przecinek dwa procent nie ma zdania w tej sprawie, informuje R P kropka P L w komunikacie z badań. Częściej wątpią kobiety. Z sondażu wynika, że w sukces reform Czarnka nieco częściej wątpią kobiety pięćdziesiąt dziewięć procent niż mężczyźni pięćdziesiąt pięć procent. Negatywny wpływ działań podjętych przez szefa M E I N przewidują dwa na trzy osoby do dwudziestu czterech roku życia sześćdziesiąt pięć przecinek siedem procent i nieco mniejszy odsetek respondentów z wykształceniem wyższym sześćdziesiąt trzy procent. W sondażu częściej niż ogół respondentów pogorszenia stanu oświaty na skutek działań szefa M E I N spodziewają się respondenci posiadający dochody w granicach trzy tysiące jeden do pięciu tysięcy złotych sześćdziesiąt trzy procent oraz ci z miast liczących od dwustu tysięcy do czterystu dziewięćdziesięciu dziewięciu tysięcy mieszkańców sześćdziesiąt siedem procent. Badanie zostało przeprowadzone przez agencję badawczą S W Research wśród użytkowników panelu online S W Panel w dniach jeden dwa zero dziewięć dwa tysiące dwudziestego pierwszego rok. Analizą objęto grupę osiemset internautów powyżej osiemnastu roku życia. Próba została dobrana w sposób losowo-kwotowy. Struktura próby została skorygowana przy użyciu wagi analitycznej tak, by odpowiadała strukturze Polaków powyżej osiemnastu roku życia pod względem kluczowych cech związanych z przedmiotem badania. Przy konstrukcji wagi uwzględniono zmienne społeczno-demograficzne, informuje R P kropka P L.